W Urzędzie Miasta w Kłodzku odbyły się konsultacje społeczne dotyczące rozbudowy drogi krajowej nr 8 na odcinku Wrocław-Magnice-Kłodzko, w czasie których projektanci przedstawili cztery warianty przebiegu trasy.
Ile ludzi, tyle zdań na temat przebiegi drogi krajowej numer 8 w klasie S. Więc na tę chwilę, dopóki nie spłyną wszystkie ankiety, nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, który wariant wygrywa, który możemy powiedzieć ewentualnie tutaj w Kłodzku, który wzbudza więcej emocji albo mniej. Natomiast jeżeli mówimy o wariancie jakimś społecznym, to na razie jest za wcześnie, dopóki nie wiemy, nie mamy pełnej informacji co do z ankiet, które rozdajemy.
Optujemy za wariantem tak zwanym turkusowym, z tym, że pod jednym istotnym aspektem chodzi o przebudowę skrzyżowania ulicy Noworudzkiej i ulicy Piłsudskiego. W dwóch wariantach są propozycje, które są z punktu widzenia Gminy Miejskiej Kłodzko niedopuszczalne, ponieważ one raz konsumują kluczową działkę z punktu widzenia dochodu do budżetu Gminy Miejskiej Kłodzko, na co ja nie mogę pozwolić, a z drugiej komunikacyjnie nie rozwiązują wszystkich problemów zakorkowania się galerii i tamtego terenu. Są oczywiście dwa inne warianty, które dają możliwość rozwiązania tego komunikacyjnego w taki sposób, żeby wszyscy byli zadowoleni, ale jak dzisiaj, co się cieszę, że usłyszałem od projektantów, że będzie możliwość mieszania między poszczególnymi wariantami. Czyli to, co zobaczyliśmy na planie sytuacyjnym, te cztery warianty poprowadzone w czterech kolorach od Magnic do Kłodzka, wcale nie muszą być wybierane jednoznacznie, ale można je przesuwać na poszczególne inne warianty, co daje nam nadzieję, że konsultacja tego procesu projektowania przebudowy drogi krajowej nr 8 na granicy Magnice-Kłodzko będzie pozytywnie rozstrzygnięte przez Generalną Dyrekcję, jak i również przez inwestora, przez Skarb Państwa, z jak najmniejszym uszczupleniem i narażeniem mieszkańców, jak i również interesariuszy związanych z tym, którzy będą chcieli korzystać z tej drogi w przyszłości.
Najważniejsze z mojego punktu widzenia to jest to, żebyśmy nie przesadzili ze swoimi życzeniami, żeby nie było tak, że znowu zrobimy jakiegoś pułkownika, fajny dokument, za który ktoś zapłaci miliony złotych, a przypomnę, że to jednak jest zlecenie, za to się zapłaci i żeby to jednak zostało zrealizowane, więc nie przesadzajmy i tu się tego boję i to dzisiaj też powiedziałem, nie przesadzajmy z naszymi wymogami, róbmy je realnie do możliwości budżetowych państwa, doprowadźmy do zrealizowania, żeby nie było tak jak na przykład z obwodnicą swego czasu, że fajnie obwodnica już miała być budowana, po czym po jakichś fanaberiach, po tym, że a może inaczej, a może tędy, a może tędy, 3 lata nam się odwlekło budowa. Do tego nie możemy dopuścić. Teraz musimy zrobić wszystko, żeby jak najszybciej Przystąpić już do budowy. Ja jestem jak najbardziej zwolennikiem tego, żeby to było w standardzie eski, czyli 2+2 na całej długości, bo to oznacza, że będziemy po prostu szybciej jechać. To też oznacza pewne kłopoty, bo jest mniej zjazdów. To jest większy kłopot dla niektórych mieszkańców, dla przedsiębiorców, ale oczywiście taki standard powoduje przyspieszenie, a nam chodzi o to, żeby, no, nie wiem, w godzinę 15 dojechać z Kłodzka do Wrocławia. Natomiast najważniejsze jest źródło finansowania, żebyśmy później na to mieli. Natomiast czy to jest droga SK, czy to jest rozbudowa, to jest powiedzmy inna sprawa. No to w 2015 przebudowa, czy też inaczej, wpisanie do programu krajowego jest przebudowa ósemki i rzeczywiście teraz w dalszym ciągu realizujemy przebudowę w kategorii eski.
Pamiętajmy o tym, że drogi w kategorii S wykluczają ruch pojazdami wolnobieżnymi, czyli wszystkie pojazdy typu ciągniki rolnicze nie będą mogły z tych dróg korzystać. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że na przykład rolnicy z południowej części Kłodzka, którzy mają gospodarstwa po drugiej stronie Nysy Kłodzkiej, do tej pory przejeżdżali przez estakadę, nie będą już mogli z niej korzystać. Zatem którędy? Przez centrum miasta. Przez Stare Miasto, gdzie jest co chwilę przejście dla pieszych, wyhamowanie zestawem, ciągnikiem, który wiezie na przykład dwie przyczepy wypełnione zbożem, to nie jest takie proste, droga hamowania jest nieco dłuższa. Uciążliwość tego ruchu, hałas, to, że ciągnik jedzie z prędkością maksymalną 40 km na godzinę, to powoduje tworzenie się korków automatyczne. Uważam, że estakada powinna zostać jako droga lokalna. Jeżeli mówimy o budowie drogi S8, to niech to będą warianty, które nie spowodują zamknięcia estakady. Wraz z radnymi, z samorządowcami z gmin wschodnich naszego powiatu, czyli ze Stronia Śląskiego, z Lądka Zdroju, myślę także z Międzylesia, z Bystrzycy, będziemy lobbować za wariantem, który umożliwi w przyszłości na poprowadzenie inwestycji dalej w kierunku do południowej granicy Polski, właśnie do Międzylesia. Pamiętajmy o tym, że w tej chwili praktycznie cały ruch turystyczny nas, Kłodczan, którzy bardzo często wypoczywamy w Chorwacji, podróżujemy na południe Europy, właśnie tym kierunkiem. Tutaj przez Ołomuniec, przez Bratysławę, Wiedeń poruszamy się dalej do krajów Europy Południowej. Jest tutaj miejsce na alternatywną trasę dla drogi północ-południe, która jest w tej chwili budowana na zachodzie, o której tutaj była mowa, czyli droga, która idzie przez przejście graniczne w Lubawce.
Dzisiejsze spotkanie niezwykle ważne dla trzech powiatów: dzierżoniowskiego, ząbkowickiego i kłodzkiego, ponieważ ma to być droga relacji Magnice-Kłodzko. Jeden niestety moment mnie troszkę niepokoi, ponieważ zadałem pytanie dotyczące, kiedy będzie zrealizowana ten odcinek.
Lub jakimi odcinkami będzie wykonywane. Niestety nie uzyskałem na to odpowiedzi i w dalszym ciągu będziemy to wspólnie, myślę, ze wszystkimi samorządowcami, mieszkańcami szczególnie, pytać, kiedy.
Wnioski, uwagi i zastrzeżenia dotyczące wariantów drogi można zgłaszać papierowo w formie ankiet do 24 czerwca, zarówno w Urzędzie Miasta w Kłodzku, jak również w siedzibie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Można również skorzystać z platformy ePUAP lub wysłać ankietę elektronicznie.